Witam w programie Full Moon Fashion. Moim gościem jest.
Agnieszka Arciszewska.
Proszę powiedzieć coś więcej na temat swojej twórczości.
No, od niedawna założyłam firmę Aleja Sztuki. Jest to pracownia artystyczna. Projektuję i wykonuję tkaniny. Projektuję całe kreacje wieczorowe, ślubne i na co dzień. Sukienki, bluzki, spódniczki, ale taką główną tutaj dziedziną no to są szale, które można je układać w dowolny sposób. One tworzą piękne dopełnienie tych kreacji, a jednocześnie można je układać w formie pelerynki, wdzianka.
Ostatnia kolekcja, kiedy została stworzona?
Ostatnia kolekcja jakiś tydzień temu i była to kolekcja specjalnie stworzona na Week Fashion, wiosna, lato 2011.
Co inspirowało Panią, tworząc tą kolekcję?
Przede wszystkim natura. Po pierwsze dlatego, że są to produkty, które są zrobione, te rzeczy z naturalnych tkanin. Jest to jedwab i wełna z merynosów australijskich. A poza tym są tam motywy kwiatowe, wszystko zaczerpnięte z natury, kolorystyka, łączenie tych kolorów, także głównie natura jest tym motywem przewodnim.
Tu widzimy dwa przykłady z Pani kolekcji. Może Pani kilka słów na temat tych właśnie rzeczy powie.
No, pierwszy mamy tutaj szal, na którym są piękne tulipany. Przebija się tutaj jedwab, to jest cienki szyfonik jedwabny. Ten szal oczywiście można ubierać jednocześnie na co dzień, ale poza tym będzie świetnym dopełnieniem małej, czarnej sukienki i wystarczy, że założymy ten szal i kreacja na pewno nabierze takiego wyjątkowego charakteru. A drugi szaliczek, no dosyć popularny w tej chwili, kolor turkus, tutaj z domieszką i granatu, i niebieskiego, mamy ciemną zieleń i świetną takim rozwiązaniem są też te opadające listki i ten szal można naprawdę wiązać na różne sposoby. Tu mamy szaliczek, cały czas modną panterkę, cieplejszy, jest jakby tutaj nie ma tego wolnego jedwabiu bez wełenki, cały jest pokryty wełną z merynosów australijskich. I poza tym tutaj akurat spódniczka świetnie zakończona taką falbaną z jedwabiem i z takimi iskierkami też z tej wełenki z merynosów australijskich.
To jest pani ulubiony materiał?
Tak, jest miękki, delikatny, świetnie się to układa, a no, co najważniejsze, jest naturalny.
Jeszcze proszę powiedzieć naszym widzom, gdzie najczęściej można i w jaki sposób spotkać pani kolekcję.
No, krążę po całej Polsce na ważniejszych wydarzeniach, imprezach modowych, giełdach biżuterii często można mnie znaleźć. A poza tym zapraszam do mojej pracowni artystycznej, która się mieści niedaleko w okolicach Bydgoszczy, Nakło nad Notecią. A poza tym na stronie internetowej można się ze mną też skontaktować i pokieruję dalej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.